Europa jest w stanie porzucić gaz z Rosji. O to, jak to zrobić i dlaczego należy to zrobić. Zapraszam na kolejny Energy Drink. Trwa atak rosyjski na Ukrainę. Są kolejne ofiary ludzkie, kolejne ofiary w infrastrukturze, w gospodarce ukraińskiej, która straciła na ataku rosyjskim już ponad dziesięć miliardów dolarów według wyliczeń Kijowa. Tymczasem Zachód podejmuje się różnych działań na rzecz ukarania Rosji z jednej strony i uniezależnienia się od niej z drugiej strony. To oczywiście temat związany z energetyką, którą zajmuję się na co dzień od kilkunastu lat, dlatego przyjrzyjmy się możliwościom ograniczenia importu gazu z Rosji. Dlaczego gazu? Ponieważ to jest dużo bardziej skomplikowana sprawa niż na przykład ropa naftowa, od której moglibyśmy relatywnie szybko, błyskawicznie uniezależnić się jako Unia Europejska. W odpowiedzi na atak Rosji na Ukrainę zostały wprowadzone różne sankcje zachodnie dotykające sektora bankowego. Są bardzo radykalne, ponieważ ograniczają możliwość wykorzystania rezerw finansowych przez Rosję, ograniczają możliwość inwestycji, sprawiają, że ropa, gaz, firmy energetyczne rosyjskie stają się trendowate na rynku i nawet jeżeli nie ma embarga na ropę i gaz, to firmy zachodnie obawiają się takiej współpracy. Niech przykładem będzie na przykład holendersko-brytyjski Shell, który wręcz oficjalnie przeprosił za to, że kupił na promocji ropę rosyjską od handlarza Trafigura po tym, jak Rosjanie zaatakowali Ukrainę. Więc Rosjanie stają się na rynku trendowaci, natomiast nadal są głównym dostawcą gazu, to jest czterdzieści procent gazu dostarczonego do Unii Europejskiej w zeszłym roku. I ropy to też jest kilkadziesiąt procent, ale skupmy się dzisiaj tylko na gazie. To temat tak szeroki, że dzisiaj tylko gaz i w tej sprawie Unia Europejska ma zamiar podjąć określone działania. Chociaż Polska zapowiadała, że byłaby w stanie natychmiast porzucić dostawy gazu z Rosji dzięki temu, że ma magazyny, w których są zapasy pozwalające wytrzymać kilkadziesiąt dni bez jakichkolwiek dostaw. Tymczasem chodzi tylko o zatrzymanie dostaw gazu z Rosji, ponieważ ma połączenia gazowe z sąsiadami, które będą coraz bardziej drożne i dawały coraz większą możliwość sprowadzania gazu spoza Rosji. No i ma oczywiście terminal L N G. Nie wszyscy w Unii Europejskiej są na to gotowi. Niemcy zadeklarowali kategorycznie, że nie wprowadzą żadnego embarga, więc Komisja Europejska wyszła z propozycją, która jest kompromisowa, ale nadal dosyć radykalna jak na możliwości i chęci Unii Europejskiej. Chodzi o program Repower E U. Ów program zakłada, że do końca tego roku Unia Europejska zmniejszy zależność od gazu rosyjskiego o dwie trzecie. Sprawi, że jeśli w dwudziestym pierwszym roku sprowadzaliśmy sto pięćdziesiąt pięć miliardów metrów sześciennych gazu z Rosji jako cała Unia Europejska, to już po zakończeniu dwudziestego drugiego roku do końca tego roku zmniejszymy to zapotrzebowanie o pięćdziesiąt pięć miliardów metrów sześciennych rocznie. To liczba symboliczna, bo taką przepustowość ma właśnie zablokowany gazociąg Nord Stream dwa oraz działający gazociąg Nord Stream jeden, który chcieliby zablokować na przykład Polacy, ale nie chcą tego zrobić Niemcy ze względu na konsekwencje ekonomiczne odcięcia od gazu rosyjskiego, od którego są tak bardzo zależni. Żeby osiągnąć ten cel, Komisja Europejska proponuje szereg działań, które zostały zapisane w programie Repower E U, za którym mają iść kolejne regulacje europejskie. Po pierwsze, do końca września wszyscy operatorzy magazynów gazu w Europie mają mieć zgromadzone zapasy. Co najmniej dziewięćdziesiąt procent przepustowości magazynów gazu w Unii Europejskiej musi być zapełniona do pierwszego października każdego roku, czyli na miesiąc przed rozpoczęciem sezonu grzewczego, który rusza w listopadzie, aby nie powtórzył się kryzys energetyczny z jesieni dwudziestego drugiego roku, gdy magazyny pod kontrolą rosyjskiego Gazpromu były prawie puste przed zimą i teraz hamują możliwość reakcji Niemiec, które boją się niedoborów gazu. Kolejne rozwiązanie, które ma wpłynąć na poprawę sytuacji w Europie, to rewizja systemu handlu uprawnieniami do emisji C O dwa tak, żeby opanować drożyznę na rynku energii. Klimat jest ważny, ale bezpieczeństwo i ekonomia także. To są trzy wierzchołki trójkąta definicji bezpieczeństwa energetycznego, o której to można usłyszeć w moich innych nagraniach. Natomiast bezpieczeństwo dostaw oraz bezpieczeństwo ekonomiczne sprawia, że system handlu emisjami zostanie zrewidowany tak, żeby dawał mniejszą presję cenową, ponieważ w tym momencie emisja C O dwa jest opłacana przez producentów energii, przez to podnosi koszty wytwarzania energii i przekłada się na wyższą cenę energii u konsumentów. Każda obniżka jest teraz ważna w dobie kryzysu energetycznego i gospodarczego. Bardziej długoterminowo Komisja Europejska proponuje uniezależnienie się od gazu rosyjskiego w ogóle najpóźniej do dwa tysiące trzydziestego roku. Mają temu służyć interwencyjne dostawy gazu omawiane między innymi przez Polaków, ale przez całą Unię Europejską ze Stanami, z Katarem, z Egiptem, ze wszystkimi dostawcami spoza Rosji, którzy mogą zmniejszyć zależność od rosyjskiego Gazpromu. Temu także ma służyć rozbudowa infrastruktury. Niemcy ogłosiły, że chcą zbudować terminal L N G w Brunsbüttel. To będzie obiekt jeszcze większy od polskiego, bo ma mieć osiem miliardów metrów sześciennych przepustowości. Polski gazoport w Świnoujściu będzie miał taką przepustowość po rozbudowie, natomiast Niemcy chcą zbudować swój gazoport w Brunsbüttel, połowę finansując za wsparciem rządu niemieckiego i z punktu widzenia polityki kraju, który opowiadał, że chce porzucić paliwa kopalne i tylko w okresie przejściowym korzystać z gazu rosyjskiego, jest to swego rodzaju rewolucja. I bardzo dobrze. Szereg działań tego typu ma sprawić, że do dwa tysiące trzydziestego roku Europa w ogóle nie będzie potrzebowała gazu rosyjskiego. I w rozmowie na ten temat pojawia się też dyskusja o embargo. Polska deklaruje, że byłaby w stanie porzucić gaz i ropę z Rosji z dnia na dzień przy odpowiednich przygotowaniach, przy odpowiednim koszcie też ekonomicznym, bo taki ruch faktycznie skończyłby się jeszcze większą drożyzną. Już teraz mamy drożyznę, koszty ekonomiczne awantury Władimira Putina na Ukrainie są duże i będą rosły. Narodowy Bank Polski poinformował o kilkunastoprocentowej inflacji ze względu na atak Rosji na Ukrainę, więc teraz już czujemy ciężar ekonomiczny tego, co wyprawia Putin. Będziemy go odczuwać jeszcze bardziej, także w związku z naszymi działaniami, które mają uderzyć w reżim Władimira Putina, bo każde euro czy złotówka wysłane do Rosji za jej węglowodory potem służy do zbrojeń, które mogą się skończyć później w przyszłości, być może nawet nieodległej wojną europejską, nie tylko na Ukrainie, ale wojną dużą, gorącą wojną na Starym Kontynencie. Dlatego też patrząc z tej perspektywy, warto rozważyć to embargo, na które póki co nie ma powszechnej zgody w Unii Europejskiej, więc na razie zostaje Repower E U, plany Komisji Europejskiej, które nie są złe, ale mogą nie wystarczyć, by powstrzymać Władimira Putina na Ukrainie. Natomiast póki co dobre i to, dyskusje o embargo będą trwały, być może także z Państwa udziałem. Zapraszam do dyskusji na ten temat, do zasubskrybowania mojego kanału, no i już za tydzień na kolejny Energy Drink.